Siemka, jesteśmy <laughs> na Azorach. Siemano, jesteśmy na Azorach, a dokładnie na wyspie Terceira, na którą dolecieliśmy za 10 euro, w dwie strony w sumie, za jedną osobę, Ryanairem z Lizbony. I to jest najłatwiejszy sposób, żeby się tutaj dostać. W ogóle polecamy Wam przyjechać na lotnisko wcześniej, ponieważ odlot jest z drugiego terminala i na ten drugi terminal nie da się dojechać we własnym zakresie. Można tylko i wyłącznie busem, który łączy pierwszy terminal z drugim terminalem. W związku z tym zajmuje to, nie wiem, z 15-20 minut więcej, więc tutaj tak ważna rada. Bądźcie wcześniej na lotnisku, żeby się przypadkiem nie zgapić i nie spóźnić na samolot. Wyspa jest bardzo, bardzo ciekawa, co zobaczycie dzisiaj na naszym nagraniu. Jest zupełnie inna, niż się tego spodziewaliśmy. W sumie Azory to archipelag 9 wysp. Terceira jest taką w sumie przypadkowym, jakby dla nas jest przypadkowym wyborem, bo najbardziej znana jest
San Miguel!
Najbardziej znana jest San Miguel. Czemu ja zawsze zapominam nazw? <laughs> Na wyspie polecamy wynająć samochód, bo koszt tego samochodu, czyli najtańszego, najmniejszej mikry, to jest generalnie 20 kilka euro za ile dni?
3. Ten samochód kosztuje tyle, ile kosztuje tutaj rower na jeden dzień dla jednej osoby. Samochód 3 dni, rower jeden dzień dla jednej osoby. Co się bardziej opłaca? Rower. Podjechaliśmy właśnie na parking najbardziej turystycznego miejsca na wyspie Terceira. Jesteśmy jedynym samochodem, który tutaj jest, także ta wyspa chyba nie jest zbyt turystyczna.
Istotna informacja jest napisana tutaj. Czynny od 14:30. Wrócimy po 14:00.
Ty, no jest tu po prostu przyjemnie. A to miasteczko wygląda bardzo ciekawie, a jest to stolica wyspy, Terceira na Azorach. Jest bardzo kolorowa i jest plaża nawet.
Słyszycie te strzały w tle? Generalnie chodzi o to, że to jest jakaś baza wojskowa i oni tu trenują. Całkiem dziwnie jedzie się w takich odgłosach. Przed przyjazdem tutaj zastanawialiśmy się, jak to jest być na środku oceanu, na środku po prostu niczego. I to jest właśnie punkt widokowy, na którym można to poczuć. Jakby jesteśmy my i totalnie wielka, ogromna tafla wody, oceanu.
No.
Nie wygląda to niesamowicie. Ponoć jak się ma farta, to można tutaj dostrzec wieloryby. No my na razie ich nie widzieliśmy, ale postaramy się to złapać.
Ale jesteśmy tu dopiero minutę. Wjechaliśmy właśnie na jakąś strefę wojskową i nas wojsko ściągnęło, <laughs> bo mówią, że mają trening strzelecki. A my tam sobie jeździliśmy, ale ładny widok widzieliśmy. Azory odkryto w ogóle w 1437 roku i na cześć tego odkrycia 500 lat po nim zbudowano tutaj na samym szczycie góry Cypelku z widokiem na całe morze taki wielki monument.
Chciałam na szybko powiedzieć, że w turystycznych miejscach, w których spodziewaliśmy się tłumów, naprawdę panuje bardzo, bardzo, bardzo duży spokój. Jest bardzo mało ludzi i wszystko jest takie slow.
Jedziemy do miasta, nie?
Jedziemy do miasta, bo za spokojnie tu. O, przypadkiem nagrywam. A ty znowu na telefonie?
No bo oglądam o tych wielorybach.
Czy 50 euro to dużo?
50 euro za oglądanie wielorybów. To pozostawiam wam, ale wydaje mi się, że dosyć dużo. Ładnych plaż to Terceira nie słynie. Ale mają ładne domki kolorowe chociaż. Główną atrakcją na Terceirze są jaskinie. Pierwsza to Algar do Carvalho, nazwę dam na dole, bo nie wiem, czy dobrze wymawiam. Druga to Gruta do Natal. Z przewodnika wynika, że ta druga to jest jaskinia Bożego Narodzenia po prostu. Wejście do obu grot to 12 euro na jednym bilecie. Jesteśmy we wnętrzu krateru wulkanu. Wygląda kapitalnie, jest mega wilgotny. My wchodzimy w ogóle w dół kilkaset metrów pod krater, gdzie lawa wybucha. Także fajnie to wygląda.
Jeśli wejdziecie tutaj do wnętrza krateru na tej wyspie, to polecam wszystkim zabranie kurtki, bo nie pada deszcz na zewnątrz, a tutaj po prostu wszystko się tak mocno skrapla, jest tak wilgotno, że cały czas mamy uczucie, jakby coś na nas padało i cały czas słychać te kropelki deszczu rozbijające się. Niesamowite. Więc kurtka must have.
I na samym dole jest piękna laguna. Jest to jeziorko powstałe poprzez krople. Wbijamy właśnie do Grota do Natal, czyli Groty Bożego Narodzenia po polsku, bo jest tutaj polski przewodnik po polsku, można czytać sobie. I dostaliśmy takie śmieszne stroje, bo ciekawostką tego miejsca jest to, że wchodzimy do tunelu wydrążonego przez lawę. Zobaczymy, co tam jest.
W każdym miejscu, gdzie jest troszeczkę wilgoci, w tych skałach od razu pojawia się mech. W ogóle jaram się strasznie, że jestem w środku lawy. I tutaj lawa płynęła. Tym tunelem, tym tunelem. I to jest zastygnięta lawa. W ogóle dziwi mnie to strasznie tutaj, że jest bardzo mało Polaków. Chyba nie spotkaliśmy jeszcze ani jednego tutaj na Azorach. Nie, Emka?
Ja spotkałam w samolocie.
A ja nie, bo siedzieliśmy osobno.
Kolejną ciekawostką na temat tej wyspy jest fakt, że słynie ona z hodowli krów. Do tej pory widzieliśmy tylko jedną fabrykę i była to fabryka, w której doili krowy. Chciałam powiedzieć, wydobywali mleko <laughs> z krów.
No dobrze.
Naszym kolejnym spostrzeżeniem jest fakt, że ta wyspa jest bardzo zielona. Po prostu otacza nas wszędzie trawa, liście, drzewa. Jest to cudowne.
I krowy. Dawaj. Muuu! A teraz jakaś szamka by się przydała, co?
Przerwa na jedzenie. <laughs>
Szamka, zobaczymy. Tutaj ponoć nie ma nic dobrego do jedzenia za bardzo.
Biorąc pod uwagę, że jest tu dużo krów, to jest tu dużo wołowiny, a że my nie jemy wołowiny ani mięsa, to jest troszeczkę dla nas kłopot. Na Azorach nie ma zbyt wielu plaż, co o czym już wspominaliśmy, jest naprawdę niewielka liczba takich piaszczystych, zwyczajnych plaż, więc sobie jakoś z tym poradzili i stworzyli betonowe plaże. Wygląda to po prostu fenomenalnie. Mają tutaj betonowany taki jakby podest do opalania i takie jakby pomościki, które tworzą baseny. Okrągłe, kwadratowe, po prostu ułatwia to ludziom kąpiel i uniemożliwia dostanie się falą, co sprawia, że siła oceanu nie jest taka straszna i taka mocna.
Standardowy rozmiar piwa w Portugalii 0,2. Kwintesencja Azorów dla mnie, nie? Palma, pola, ocean, krowa i wieśniak. Rolnik.
Azory mogłyby się kojarzyć z rajskimi wyspami, gorącym klimatem i pięknymi plażami. Natomiast im dłużej spacerujemy tędy, im więcej wiosek odkrywamy, jest to po prostu wieś w dużej mierze, prawda? Im więcej chodzimy, tym coraz więcej widać wsi, krów, przy tym palm. O, tak jak tutaj, i jakieś hodowle i ocean w tle. Niesamowicie fajne połączenie.
Nie, ja chcę coś <laughs> powiedzieć.
Nie.
Ja mam inne skojarzenie z Azorami, z Terceirą dokładnie, bo kojarzy mi się bardzo mocno z tymi wszystkimi pięknymi domkami, które tu widać. Wszystkie domki mają tu takie obramówki, wyglądają troszeczkę jak z bajki, nie wiem, o muminkach. <laughs> Tak jest moje skojarzenie. Jakoś tak. Tutaj jest napis. Bardzo mocno polecamy to miejsce.
Fajne też jest to, że tutaj tą wyspę można z dwóch stron zobaczyć na tym szczycie. Jesteśmy teraz z jednej strony wyspy, a zaraz pójdziemy tam i tam jest druga strona wyspy. Kapitalnie to wygląda. Widać, jaka ta wyspa jest mała, nie? Zobacz, jak tu się zaokrągla wszystko. Widzimy pół wyspy teraz.
Jesteśmy na punkcie widokowym, który się znajduje mniej więcej na środku wyspy i dzięki temu można zobaczyć wyspę z jednej i z drugiej strony. Zadziwiający jest fakt, że okej, tutaj też wieje, ale po drugiej stronie jak byliśmy, nie dało się w ogóle ustać praktycznie, a tutaj wieje delikatny wiaterek i świeci słonko. Musiałam aż okulary założyć, więc jest fenomenalne. To jest prawda, że na tej wyspie pogoda się po prostu zmienia.
Ludzie są tutaj ubrani jak na prawdziwy trekking, a ja bardziej jak na plażę. Nie wiem, czy to jest taka długa trasa? Azory w ogóle bardzo sprzyjają ekowakacjom. Jest tutaj bardzo dużo natury, bardzo dużo miejsc, dzięki którym można wchłaniać świeże powietrze. Jednym z nich jest właśnie tutaj miejsce, w którym jesteśmy, czyli pomnik przyrody związany z tym, że są tu źródła geotermalne. Niestety nie można się tu kąpać jak na Islandii, natomiast wygląda to bardzo fajnie.
Potwierdzeniem faktu, że na Azorach można odbyć ekowakacje, jest fakt, że Azory zostały zakwalifikowane do jednego z najczystszych miejsc w Europie. No, co w sumie widać na załączonym obrazku. Jest tu bardzo zielono i powietrze jest genialne. Inaczej się oddycha niż w Polsce. <laughs> Właśnie tak wygląda punkt widokowy na najwyższej górze na Azorach. Generalnie jesteśmy właśnie w chmurach.
Trzeba wzbudzić swoją wyobraźnię i tam jest morze, a tu jest wioska Azory. Jesteśmy w chmurach chyba właśnie. Ale myślałem, że jak jest się w chmurach, to jest bardziej tak chmurzyście. A tutaj chmury widać tam dopiero.
Nie wiem dlaczego, ale jest tutaj przyjemniej.